Siemanderko przyjaciele, dzisiaj testujemy inny magnes, większy. Tu jest 2F200, ze mną jest syn oczywiście w bluzie magnetycznej. No, on będzie rzucał tym, ja będę rzucał większym. I zobaczymy, jestem ogólnie na starych miejscówkach, bo chcę wypróbować nowy magnes. I przypominam o konkursie na 700 subów do wygrania magnesik 2F400. Już dużo nie brakuje, chyba 30 parę subów. Dobra, lecimy, jak coś będzie, to się włączę. Pierwszy rzut magnesem, taki gwóźdź. Taki magnesik jest właśnie do wygrania. 2F400. Tam leci Jasiu. I co, rzucamy dalej. Jasiu teraz wyciągnął taką rurę. Proszę bardzo. Z logiem magnetyczni. A co, moja lina w wodzie, bo przyszedł się pochwalić. Dobra, lecimy dalej. Tyle, elo. Taki oto pręt. Jak widzicie. Dobra, rzucam dalej. Coś będzie, pokazujemy. Taki kawałek blachy. Wychodzą rzeczy. No to dobrze, jest elegancko. Dobra, ja rzucam dalej. Elo. Mordy, mamy coś, bo czuję, że coś siedzi na linie. Dlatego to chcę nagrać. Taki pręt, jak widać, solidny. Dobra, ja tu porzucam parę razy i się włączę. Mordy, kolejne rzuty. Takie małe rzeczy wychodzą, ale liczy się wypad. Oczywiście przypominam o konkursie. Link do konkursu będziecie mieli w komentarzach przypięty i tak dalej. Dobra mordy, ja lecę dalej, jak coś będzie, włączę i pokażę. Mordy, taka blacha, trochę się ona wyciągałem, ciężka jak cholera też, jak widzicie. Oczywiście jest złapana na magnes 2F400, który będzie losowany w konkursie na 700 subów. Taki magnesik. Więc polecam subskrybować kanał, dawać lajki i piszcie komentarze, żebym potem was wylosował. I jak widzicie, taka blacha.
I co, ja rzucam dalej, może coś będzie. Przyjaciele, rzucik. Takie coś wyszło, nie wiem, co to jest, jakiś korek, kapsel. Zobaczymy, z czego kapsel. Przy okazji. Jakiś stary, bo zbytnio nie pisze nic, no ale co, dobra, ja rzucam dalej. Parę znajdek jest, najważniejsze. Pogoda dopisuje. I co, lecimy, elo. Przyjaciele, dałem synowi rzucić przed chwilą tym dużym magnesem. Wyleciało coś takiego. Myślałem, że to jest rura z jakiejś giwery, no ale to jest zwykły pręt. Dobra, jeszcze parę rzutów, pomału trzeba się zbierać. I tyle, elo. Mordy, już drugie podejście do filmu robię. Poprosiłem syna, żeby mi nagrał, bo coś wielkiego siedzi na linie, ale nie da się tego wyciągnąć. A już trochę przytargałem do brzegu. Dobra, już widzę. Jakiś pręcior albo cholera wie, co to jest. Próbujemy jeszcze raz. Ale kawał żelastwa, nie? Kurwa, co to jest w ogóle? Huh. Pokaż tu, Jasiu, kamerę. Patrzcie, nie? Masakra, ale jakie to grube jest. To się w pale nie mieści, nie? Uff. Dobra, przyjaciele, jeszcze zrobię z dwa rzuty. Pomału zwijam. I tak dalej, ale jest. Kotlet konkretny. Super. Następny rzut. Kapsel, duży kapsel wychodzi, ale to dość starych. Co? Tu jest ten pręcior. Cholera, się namachałem, żeby go wyciągnąć. Tutaj stoi Jasiu. I co? Lecimy dalej. Jak coś będzie, włączę i pokażę. Kawałek dalej od miejsca, słuchajcie, wychodzą takie małe rzeczy. Porzucam tu jeszcze trochę. Jak widzicie, same pierdoły malutkie. Takie coś, o, takie coś. Dobra, słuchajcie, ja tu jeszcze chwilę porzucam i tyle. Przy samym brzegu dwa razy się zerwało jakaś blacha chyba. Patrzcie, jaka blacha w ogóle. Kuźwa, jakby z jakiegoś sejfu, nie? Tak się prezentuje. Co, ja tu jeszcze chwilę porzucam i tyle. Elo. Przyjaciele, teraz taka blacha. Rura jakaś powyginana.
Co? Jeszcze kilka rzutów i zobaczymy. Jak na razie kilka fajnych kotletów wyszło. Dobra, Dobra, kochani, słuchajcie, my już zwijamy. Fajna pogoda dzisiaj, elegancko. Słuchajcie, parę fantów mniejszych, parę fantów większych. I co, zostawiajcie subiki, bo jak wiecie, że na 700 subów będzie konkursik o magnes 2F400 do wygrania. Zostawiajcie komentarze, bo z komentarzy będzie losowany zwycięzca. Przede wszystkim subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, bo będą naprawdę fajne konkursy robione i tak dalej. I co? Ja pomału się zwijam, słuchajcie, zostawiajcie subika. Widzimy się przy kolejnych odcinkach. A tam widzę, coś się stało, pełno policji, karetki, nie wiem, zaraz zobaczymy. Dobra, to będzie tyle. Dzięki za oglądanie. Widzimy się przy następnym. Elo.